Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studio jest pan Marek Kiwit, wójt gminy wiejskiej Ciechanów. Dzień dobry, witam.
Witam panią, witam państwa.
Panie wójcie, głośno jest ostatnio na pana temat, wiele informacji w mediach, na forach internetowych, a tematem tych rozmów jest decyzja sądu w sprawie przetargu na remont świetlicy. Panie wójcie, co dokładnie się wydarzyło?
Panie redaktor, może inaczej rozpocznę. Wolałbym, żeby było głośno wtedy budowałem gminę, kiedy budowałem gimnazjum, inne rzeczy. Tutaj nie bardzo mi leży na sercu ta głośność, ta popularność. Nie zawsze z miłymi słowami się spotykam na forum internetowym czy gdzie indziej. No stało się tak, że w dwa tysiące ósmym roku przystąpiłem do remontu świetlicy wiejskiej w Kownatach. Złożyłem wniosek do marszałka, marszałek przyznał trzydzieści tysięcy. Mieliśmy w tym czasie w budżecie gminy około siedemdziesiąt tysięcy na remont. Zleciłem firmie, co prawda kontaktowałem się z innymi firmami, ale nikt nie miał mocy przerobowych. Jedna firma to Z B M była, która mogła wykonać mi te roboty w szybkim tempie, bo trzeba było to zakończyć roboty do końca czerwca. I z wolnej ręki trzynaście tysięcy euro umówiliśmy się z prezesem firmy, że za pięćdziesiąt cztery tysiące netto wykona. Całą inwestycję nadzorował mój zaufany człowiek, przewodniczący rady. Ja się nie pojawiałem na tej budowie, bo wiedziałem jedno, tylko nie pomyślałem jednej rzeczy, a przewodniczącemu się nie dziwię. Mieszkaniec tej wioski, mieszkańcy przychodzili, bo żyli tą inwestycją. Jeżeli wymieniamy dach, wymieniamy okna, podłogi, to żeby budynek funkcjonalny, to trzeba byłoby łazienki zrobić. Później się okazało w czasie robót, że trzeba instalację wymienić, bo stara, aluminiowa. I raptem, <clears throat> przepraszam, pod koniec maja zorientowałem się, że niestety inwestycja będzie ponad sto tysięcy, czyli złamane przepisy o zamówieniach publicznych. Mogłem nie wypłacić wykonawcy, spotkałbym się w sądzie, bo sądowy, sądownie zapłaty, bo swoją robotę zrobił, ale liczyłem, że nawet jak to się wszystko ujawni, to prezes zamówień publicznych ukarze mnie te trzy tysiące złotych, bo taka kara za takie przestępstwo jest. Niestety ktoś doniósł do prokuratury. Najdziwniejsza sprawa, że tego nie ma w żadnych aktach sądowych. I prokurator zażyczył, przepraszam, zażyczył, oskarżył mnie, że dostarczyłem firmie Z B M prawie czterdzieści pięć tysięcy złotych nieuzasadnionej kwoty. Gdzie biegła księgowa powołana przez sąd udowodniła, że ta firma na tę inwestycję zarobiła tylko trzynaście tysięcy złotych.
No ale niestety wyroki są takie, jakie są. Nie będę nigdy, nigdy nie będę chyba komentował wyroków sądu, ale pani sędzinia, która wydała wyrok, powinna y, też przemyśleć jedną rzecz. Gdzie, jakie słowa wypowiadała przed przystąpieniem do sprawy. No ale stało się. W tej chwili na pewno będę apelował, bo naprawdę nie czuję się winien. Na pewno nie byłem w zmowie. Na pewno nie miałem zamiaru, żeby gminę oszukiwać, a tym bardziej dla trzynastu tysięcy złotych nie było sensu. Ja myślę, że sąd apelacyjny w Płocku weźmie pod uwagę nawet chociażby jedną rzecz. Porównywalne dwa remonty. Kownaty i Chruszczewo. Chruszczewo po oficjalnym przetargu po wszystkim dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, a Kownaty sto dwadzieścia cztery tysiące. Czyli mamy skalę porównawczą, że przetargi wcale nie powodują, że będzie taniej zrobione, jak komuś się wydaje. Ale panie redaktor, mówię, mnie jest przykro, dlatego że akurat mi się zbiegło, chociaż moi dziadkowie i rodzice mówili jedno, że nieszczęścia chodzą parami. Miesiąc temu żona traci pracę, ja w tej chwili mam wyrok. Nie wiadomo, co powie druga instancja, czy utrzyma, czy nie. Jeżeli utrzyma, niestety nie będę startował. Ale jeżeli mnie społeczeństwo pozwoli, to za cztery lata tak. Z powrotem będę chciał do tej gminy wrócić. Ja z tą gminą przeżyłem dwadzieścia lat. I uważam, że to, co zrobiłem dla tej gminy, to przynajmniej gro ludzi docenia. Ja to odbieram po, chociażby po kontaktach, po telefonach, chociażby po wczorajszej sesji, gdzie on, wydałem taki komunikat swój, za co jestem oskarżony, gdzie się spotkałem naprawdę z poparciem. Przykro mi jest tylko jedna rzecz, że taka gazeta, w cudzysłowie gazeta, jak Tygodnik Ciechanowski, zasłania mnie oczy. A ja ani sąd nie, nie kazał mnie, ani ja nie żądałem, żeby mojego wizerunku nie używać. Oczywiście, używać. Tylko że jeżeli się na pierwszym stronie daje, wielkiego przestępcę się robi, a po drugie, to pan redaktor nada, niech dokładnie wyrok przeczyta. Rok i dwa miesiące, a nie półtora roku. Ale wczoraj powiedziałem może złośliwie, że jak coś komuś coś dolega, to jest bardzo mściwy dla ludzi. I uważam, że takie zachowanie to trochę poniżej pasa. A jeżeli już tygodnik chce używać mojego wizerunku i używa, to niech znajdzie nowe zdjęcia, bo ja od trzech lat wąsów nie noszę. To śmieszne, że się starymi zdjęciami kołkuje. Szkoda, że jeszcze z matury mi zdjęcia nie pokazali, jak byłem młody, długie czarne włosy miałem.
Także przepraszam trochę tej szali goryczy, ale muszę się z kimś podzielić, dlatego że to boli. Bo to, gdzie powstawał nowy budynek, gdzie gimnazjum, gdzie obiekty sportowe, to tygodnika nie było. Czyli według mojego powiedzenia, jak wójta pogryzł pies, to mało ważne, ale jak wójt pogryzł psa, to jest bardzo ważne.
Tak jak powiedzieliśmy, wyrok nie jest prawomocny, będzie się pan odwoływał. Winny nie czuje się pan.
Nie, oczy, a, oczywiście nie, naprawdę nie. Ja mówię, przepracowałem trzydzieści dwa lata jako kierownik i tam, gdzie nie dołożyłem pieniążków, to nigdy nie starałem się, powiedzmy, na lewo brać z innej firmy.
Powiedział pan, że jeśli wyrok utrzyma się w mocy, to nie będzie pan mógł kandydować w najbliższych wyborach samorządowych, które właśnie w tym roku. Czy spodziewa się pan pozytywnego dla pana rozstrzygnięcia sądowego jeszcze przed wyborami?
Mam taką nadzieję. I mimo podpowiedzi różnych prawników, żeby przedłużać procedurę, żeby opóźnić. Nie, ja będę dążył do jednego, jak najszybciej. Mam nadzieję, że pani sędzia jak najszybciej napisze uzasadnienie wyroku i jak najszybciej będę składał apelację, żeby przed wyborami, żeby nie wprowadzać naszego społeczeństwa w błąd, bo panie redaktor, jaki byłby sens przedłużyć? Dopiero w styczniu czy w lutym dwa tysiące piętnastego roku dostaję utrzymany wyrok, ja rezygnuję i narażam tą gminę na koszty, bo trzeba zrobić następne wybory na wójta. Lepiej mieć już jawność, że albo jestem niewinien i mogę startować, albo jestem winien i niestety nie będę startował, bo to jest też parę tysięcy złotych takie przeprowadzenie wyborów.
Niestety nasz czas antenowy dobiegł końca. Dziękuję bardzo za przybycie do nas do studia. Moim gościem był pan Marek Kiwit, wójt Gminy Wiejskiej Ciechanów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.